Okej. Druga część Indiana Jonesa to jest prequelem do Poszukiwaczy Zaginionej Arki. Prequelem, czyli wydarzenia rozgrywają się przed wydarzeniami z pierwszego filmu. W teorii ma pokazać przeszłość Indiana Jonesa, ma pokazać <clears throat> jego osobowość. Mm-mm, nie pokazuje. Jest tylko jedna scena w całym filmie, o której można powiedzieć, że pokazuje osobowość Indiana Jonesa. Mhm. Co więcej, ten film nieudolnie próbuje być komedią, a jest nieśmieszny. A ja potrafię poznać, kiedy coś jest nieśmieszne. Do tego w całym filmie, ze wszystkich scen akcji, powiem ci, jedna sekwencja jest bardzo długa i bardzo fajna, ale jest dopiero pod koniec filmu. A to źle. To bardzo, bardzo źle. Nie chcę oglądać tego filmu, po prostu nie chcę. I kiedy robiłem takie sam z siebie maratony Indiana Jonesa, to dochodząc do dwójki zawsze taki dreszcz mi przechodzi po plecach i czuję go też teraz. Oto niezwykła podróż. Nie ma słów, żeby to opisać. Już cierpię. Minuta czterdzieści sześć, a ja już cierpię. Ba- nie, no po prostu. Okej, mała wstawka byłaby w porządku. Ale oni mają cały schoreografowany numer. Nie, nie, po prostu nie. siedemnasta minuta filmu. Indiana Jones właśnie wyskoczył z samolotu bez spadochronu. Na szczęście ma ponton, który uratuje go. Z pewnością. Właśnie go uratował. Jaguar X K. pięć litrów. Silnik nowy. zero do setki w pięć i pół sekundy. Mm.
Streszczę co nieco, co się dzieje. Otóż młody Indy wyrusza do pałacu Pankok, ponieważ ponoć są tam niewolone dzieci. Czy jest tak w rzeczywistości? Może pałacu nic się nie dzieje, może to tylko plotki. Lepiej sprawdzić. O, pan... To było śmieszne, czekaj, przyjrzyjmy się jeszcze raz. Tak, to było śmieszne. Kobieta wpadła do wody, niemal łamiąc sobie kark. Very funny. Dobrze, że film mówi, bo bym nie wiedział, że mam się śmiać. Tak, czterdziesta minuta. Właśnie zaczyna się kolacja, na której bohaterce granej przez... E, e, no właśnie. Kate Capshaw, o, dobra. E, podane zostają żywe węże. Za chwilę będzie jadła mrożone żabie muszczki. Wróć. Mrożone małpie muszczki. Będzie także się zachwycać wykwintnością małpich oczu pływających w zupie. Ale mnie to nie rusza. Oglądałem American Pie. Muszczki. Ha! Napięcie po prostu sięga zenitu. Bynajmniej to nie ze zmęczenia. Proszę, kończ się. Chcę, żebyś się skończył. Chociaż nie. Chcę scenę ucieczki z jaskini. To jest fajne. Ale na razie... No, robaki, kruche ciasteczka. Ojdź. Po prostu... Nie, nie. Po prostu... Nienawidzę tego filmu. Nie! Po prostu nie! Raport sytuacyjny. Godzina czterdzieści osiem. Film się kończy. Jakie wrażenie? Niezbyt dobre. Niezbyt. Oj, niezbyt. I teraz powiedzmy, że oglądaliśmy filmy po raz pierwszy. Poszukiwacze Zaginionej Arki. Świetny kawał kina. Prawdziwe kino przygodowe. Prosta fabuła. Idziemy sobie taką ścieżką. Różne rzeczy się dzieją. I fajnie się dzieje. Później mamy drugą część, która nie wie, czym chce być. Czy chce być poważnym, mrocznym filmem, czy slapstickową komedią, gdzie kobiety krzyczą i na obiad podawane są <clears throat> małpie muszczki. Pytanie. Czy warto oglądać trzecią część? Oj, warto. Oj, warto. Giń, przepadnij.
Dobra, krucjata, dobra, tak, dobra. Teraz yy, nie chcę się rozgadywać na temat trzeciej części, bo to jest naprawdę wyjątkowy film, naprawdę wspaniały, ciepły, przygodowy, pełen akcji, humoru. Naprawdę, naprawdę fantastyczny film i po prostu, jeżeli go nie widzieliście, musicie to nadrobić. Naprawdę musicie, bo jest naprawdę, naprawdę, naprawdę świetny. I tak naprawdę nie chcę sobie teraz psuć oglądania nagrywaniem jakichś swoich wypowiedzi, które tylko by zepsuły tak naprawdę to dzieło. Ten fenomen kina przygodowego, ten wyznacznik jakości, ten monument kina przygodowego. O Indii! Ech. Po prostu. Ostatnia krucjata. Sean Connery, Harrison Ford, Alison Doody. Godzina za pięć czwarta. Eee... Film dobiegł końca. Indiana Jones, Henry Jones, senior, Sallah i Marcus Brody odjeżdżają w stronę zachodzącego słońca. Idealne zakończenie idealnej trylogii. No, co mogę powiedzieć, nawet dwójka jest, jeżeli się zastanowić, niezłym filmem, naprawdę niezłym i właśnie mi się podoba spójność. To jest piękna, mała trylogia, która naprawdę jest yy, wyjątkowa w tym, że nie próbowano jakby, no, doić tej serii. To nie są Gwiezdne Wojny, to gdzie po prostu uniwersum jest rozbudowane do granic możliwości. Proste trzy filmy, mały serial yy, Przygody Młodego Indiana Jonesa, ale który nie za bardzo yy, jakby yy, wpływa na yy, samą serię, na samą postać. I właśnie podoba mi się to, no, mamy trzy filmy spójne, pięknie zagrane, świetnie wyreżyserowane i to jest właśnie najlepsze. Tylko trzy... A co to? Czwarta część? Nie, <laughs> już jest tak późno, że musi mi się wydawać. Nie, nie. Czwarta część nigdy nie powstała i tego będę się trzymał, bo nie chcę sobie psuć humoru. A teraz, jeśli pozwolicie, pójdę spać. Mam nadzieję, że wynudziliście się tak samo jak ja. Znaczy, miałem na myśli, że podobała wam się ta podróż w świat filmu. I no co? Do następnego razu.